Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kuchni ze Smakiem. Moi kochani smakosze, dziś przygotuję dla Was pyszne, zdrowe śniadanie. Bo od kiedy tutaj nagrywam dla Was codziennie, pomysłu na śniadanie nie było, dlatego za chwilę pokażę Wam, jak zrobić najlepsze wrapy śniadaniowe. Jednak wcześniej zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek, jeśli tego nie robicie. Ja teraz zakładam swój fartuch. Mam nadzieję, że Wy swój również założycie i razem krok po kroku będziemy przygotowywać ten pyszny, a zarazem prosty przepis. Zaczynamy!
Wesoła wiosenka ludzi rozwesela, a ja młoda, młodziusieńka nie
Ja już swój fartuch założyłam. Mam nadzieję, że Wy również, dlatego chodźcie tutaj niżej zobaczyć, jakie składniki są niezbędne do przygotowania tych wrapów. I przede wszystkim, jak widzicie na pierwszym planie mamy tutaj tortille. Oprócz tortilli możecie takich pełnoziarnistych stosować piady lub ulubione inne zbożowe placki. Mamy również pomidorki koktajlowe, sałatę rzymską, solę. Jedna z papryczką chili, druga z czosnkiem, koperek, dwa jajka, ser żółty, a także serek kanapkowy. Ja mam tutaj z koperkiem, a także z łososiem. W międzyczasie, jak jeszcze zaczę... W międzyczasie, zanim zaczęliśmy nagrywać dla Was tutaj film, rozgrzałam sobie mojego multigrilla. Na początku zaczniemy od usmażenia jajek, dlatego chodźcie tutaj niżej, usmażymy razem jajka i za chwilę, krok po kroku, będziemy składać naszego wrapa. Mam tutaj dwie sztuki, dwa jajka. Teraz jajka wbiję do rozgrzanego. Jak widzicie, mam tutaj odrobinę oleju, jedno jajko i za chwilę drugie jajko. O! I się troszkę rozwaliło, ale to nic. Jajka nam się smażą tutaj z boku. Ja za chwilę przykryję je pokrywką. Dobiłam jeszcze jedno jajko, żeby były dwa takie piękne jajka. Po prostu to trzecie zjemy sobie tak ze smakiem samo. Słuchajcie, rozłożyłam tutaj na naszą deskę pierwszą tortillę i zaczniemy sobie od serka. Jeśli chcecie, zamiast serka możecie użyć awokado lub humusu. Serek kanapkowy, tak jak Wam mówiłam, z łososiem smarujemy na środek. Serek mamy już rozsmarowany, dlatego tutaj teraz na serek ląduje sałata. Ja użyję sałaty rzymskiej, wy użyjcie swojej sałaty ulubionej lub po prostu takiej sałaty, jaką macie w domu. Dodaję tutaj cztery liście.
Teraz na naszą sałatę będziemy wykładać pomidorki koktajlowe. A jak już pomidorki koktajlowe włożymy, dodamy nasze usmażone jajka. Nie za dużo tych pomidorków, dodamy jakieś sześć sztuk. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem sztuk dodamy. I pomidorki wykładamy na naszą sałatę. I czekamy teraz, aż się usmażą nasze jajka. Ja tutaj zerknę. Jeszcze troszkę musimy poczekać i za chwilę będziemy je wyciągać. Jajka mam już gotowe, dlatego przekładam je tutaj na środek. Najważniejsze jest to, by nasze żółtko było jeszcze nie do końca ścięte. Zobaczcie, mamy jedno jajko, kładziemy w tę stronę i za chwilę wyłożymy drugie jajo. Drugie jajo jeszcze musi nam się chwilę podsmażyć. Oczywiście, jeśli chcecie, możecie sobie te placki tortilli w domu przygotować, jednak zależy mi dzisiaj, by pokazać Wam, jak ten przepis jest prosty i niezależnie, czy idziecie na uczelnię, do szkoły, czy do pracy, możecie takiego wrapa przygotować, zjeść na miejscu lub zabrać ze sobą na wynos. Mamy już tutaj gotowe drugie jajo. Wykładam je obok tego pierwszego. Drugie jajo jest już wyłożone na naszej, na naszej tortilli. Teraz przygotujcie sobie koperek, świeży koperek, dodajcie go naprawdę sporo. Oczywiście, jeśli nie lubicie koperku, dodajcie bazylię, dodajcie ulubione swoje zioła. Jednak mam tutaj serek z łososiem i koperkiem, a to będzie naprawdę się wspaniale uzupełniać. Teraz takim koperkiem posypujemy nasze jaja. Dodajemy teraz trochę soli z płatkami chili. Jeśli macie ochotę, możecie sobie dodać tutaj sól i płatki chili lub sól i czosnek, na przykład granulowany. Jednak jeśli idziecie do pracy, to czosnku nie polecam. I zobaczcie, nasz wrap jest praktycznie gotowy. Na wierzch dajemy tylko trzy plastry sera żółtego, bo on nam się pięknie rozpłynął podczas zapiekania, bo teraz właśnie idę po nasze urządzenie do zapiekania i będziemy zapiekać. Oczywiście Wy możecie takiego wrapa przygotować na patelni.
Teraz naszego wrapa moglibyśmy złożyć tak jak krokieta, jak takie burrito. My jednak złożymy go w ten sposób. Za chwilę zobaczycie. Jednak pamiętajcie, róbcie to w jakie chcecie ulubione kształty. Ja tutaj Wam gwarantuję, że Wam nic tutaj ze środka nie wypłynie, bo nie mamy tutaj żadnych płynnych składników. I zobaczcie, tak włożymy naszego wrapa do naszego opiekacza, później przekroimy na pół i zobaczycie, jak on się w środku prezentuje. I teraz takiego wrapa wkładamy do naszego opiekacza. Całość zapiekamy do momentu, aż ten nasz wrap będzie zarumieniony. Możemy zakładać, wkładać tą stroną, możemy po prostu przekręcić drugą. Ja będę piekła go tą stroną złożenia do góry i lekko przyciskamy. I on nam się pięknie zarumieni. Tak jak Wam mówiłam, możecie tego wrapa przygotować oczywiście sobie na patelni. Rozgrzejcie sobie suchą patelnię, wyłóżcie, jednak zmniejszcie sobie na minimalny ogień palnik, bo w innym przypadku Wasz wrap się spali. Moi kochani smakosze, nasz wrap właśnie się opieka. Jednak Wy dajcie mi znać w komentarzu, czy takie proste przepisy na śniadanie Wam się podobają. Jeśli Wam się spodobają, będę dla Was tutaj je przygotowywać, będę pokazywać Wam moje pomysły na śniadania i będziemy razem cieszyć się smakiem. Czekamy, aż się nasz wrap opiecze i za chwilę się widzimy. Moi kochani smakosze, nasz wrap jest już gotowy. Chodźcie tutaj niżej, teraz przekroimy go na pół.
Przyjaciela nie mam i mieć go nie będę. Kim się moje serce młode prezentować będzie? Kim się moje serce młode prezentować będzie?
Moi kochani smakosze, jak dobrze widzieliście, nasz wrap jest już gotowy. W taki sposób możecie zawinąć wrapa w folię aluminiową, możecie włożyć go do swojego pudełka. Ja Wam jeszcze przekroję jeszcze bardziej ten wrap, byście mogli zobaczyć, jak wygląda tutaj w środku nasze jajo, bo przekroiliśmy w takim niefortunnym momencie. Widzicie, ono było lejące, a podczas mm, zapieczenia ono nam się pięknie, pięknie ścięło. Nasz wrap jest już gotowy. Mam nadzieję, że przepis się Wam spodobał i przygotujecie go sobie na śniadanie. Ja za dziś Wam serdecznie dziękuję. Oczywiście widzimy się jutro. Cieszcie się smakiem razem ze mną. Do zobaczenia.